Cześć, nazywam się Kamila i chciałabym Ci dzisiaj opowiedzieć, czym jest hipnoza. Jestem certyfikowaną hipnoterapeutką, na co dzień prowadzę sesje stacjonarnie w Sopocie, jak i również online. Głównie pomagam kobietom w wyciszeniu ich wewnętrznego krytyka, perfekcjonizmu, lęku przed opinią innych, jak i również pomagam im w uwolnieniu blokad w ich mowie, w uwolnieniu blokad przed stawianiem granic, przed mówieniem o swoich potrzebach, przed mówieniem swojego zdania, przed ruszeniem ze swoim pomysłem. Do tego właśnie stosuję narzędzie hipnozy i dzisiaj chciałabym Ci pokrótce właśnie opowiedzieć, czym jest. Mówię do telefonu, bo zepsuł mi się mikrofon i nie wiem, jak inaczej mam to zrobić, więc może to wyglądać dziwnie, ale no takie to jest. Na samym początku chciałabym Ci powiedzieć, czym hipnoza nie jest, żeby mieć tą świadomość, że hipnoza nie jest snem, więc nie śpisz, jesteś całkowicie świadoma, wiesz dokładnie, co się dzieje, co do Ciebie mówię. Nawet jeżeli zaśniesz, to ja i tak wybudzam, z tego względu, że osoba musi być świadoma tego, co do niej mówię. Więc hipnoza na pewno nie jest snem. Hipnoza również nie jest utratą kontroli. Jeżeli jesteś w hipnozie, czyli w stanie głębokiego skupienia, o czym zaraz właśnie powiem, czym dokładnie jest hipnoza, to nie tracisz kontroli. Więc nie śpisz, jesteś świadoma, słyszysz to, co mówię, wiesz, co się dzieje, masz pełną kontrolę, w każdej chwili możesz otworzyć oczy, wstać i wyjść. Nie zrobisz niczego wbrew sobie. A ja nie wyłudzę od Ciebie żadnych danych, ani jakichś takich dziwnych rzeczy. Hipnoterapia to zupełnie też coś innego niż hipnoza sceniczna, która służy do celów rozrywkowych, a tutaj mamy do celów terapeutycznych. No i co najważniejsze, to hipnoza to nie magiczna różdżka, gdzie możemy sobie pstryknąć i po prostu zrobić wszystko. No to tak nie do końca działa. A więc czym jest hipnoza? Hipnoza, inaczej możemy powiedzieć, że jest to stan zawężonej uwagi w głębokim relaksie. Jest to po prostu stan, w którym jesteśmy bardzo mocno skupieni na naszym świecie wewnętrznym. Uwaga jest mocno zawężona do wewnątrz, do naszego świata wewnętrznego, do naszego świata wspomnień, emocji, przekonań i tego, co dzisiaj stanowi przyczyny naszych automatycznych reakcji, automatycznych zachowań. Ja tutaj hipnozę porównałabym najbardziej do góry lodowej. Ten umysł właśnie racjonalny, ten umysł świadomy, powiedziałabym, że to jest ten umysł, który znajduje się nad wodą, a ten umysł podświadomy to jest to, co znajduje się, ta cała część góry lodowej, która jest pod wodą. To, co my widzimy gołym okiem, to, co my myślimy, to, jak my reagujemy, to wszystko to jest ten czubek góry lodowej. A nasze wspomnienia, nasze ukryte emocje, nasze ukryte przekonania, nasze mechanizmy obronne, nasze wszystkie podświadome wzorce zachowań znajdują się pod spodem. I teraz podam Ci przykład, na przykładzie właśnie wewnętrznego krytyka. Zobacz sobie, że właśnie bardzo często na przykład pojawia się lęk przed tym, co pomyślą o mnie inni, gdy wyjdę z czymś nowym do ludzi, gdy wyjdę z jakimś moim na przykład pomysłem, tak? I zaczyna się pojawiać ten lęk, zaczyna pojawiać się napięcie w ciele. I jeżeli ten lęk jest na tyle paraliżujący, że nie jesteśmy w stanie wykonać, zrealizować naszego pomysłu, to najprawdopodobniej, kiedy cofniemy się właśnie w hipnozie, Dotrzemy do tych ukrytych emocji, do tych niewyrażonych emocji, na przykład wewnętrznego dziecka, które właśnie doświadczyło silnej krytyki od rodzica. Możemy dotrzeć do tych wszystkich wspomnień, które znajdują się wewnątrz nas, które zostały dawno temu zakopane, o których już nawet nie pamiętamy. Ale cofając się właśnie w hipnozie, my mamy do nich dostęp, bo ten umysł analityczny, racjonalny jest wyciszony. I dlatego możemy łatwiej kontaktować się z tym, co jest pod spodem. Czyli najprościej mówiąc, jeszcze prościej, żeby można to wytłumaczyć, przypuśćmy, że kiedyś ktoś miał wypadek, o którym załóżmy nie pamięta, bo na przykład był bardzo małym dzieckiem. Dzisiaj z kolei pojawia się silny lęk przed prowadzeniem auta. I ta osoba być może dzisiaj nie łączy tego z tym, że kiedyś jak była dzieckiem, właśnie miała ten wypadek, który spowodował, że dzisiaj pojawia się lęk. Podświadomość po prostu chroni teraz tą osobę, żeby to znowu się nie powtórzyło. Więc co pojawia? Pojawia się lęk. To tak w wielkim skrócie. Powiem Ci jeszcze na przykład jedną rzecz. Podświadomość odpowiada również za nawyki, za automatyzowanie naszych zachowań. Czyli zobacz, jak wiele rzeczy robimy podświadomie, jak podświadomie, całkowicie nieświadomie bym powiedziała. Zobacz, że nigdy nie musisz myśleć, jak zakładasz spodnie, którą nogę włożysz jako pierwszą. Już to robisz automatycznie. Po prostu wkładasz spodnie i nie myślisz nad tym lewą czy prawą i od której nogi tutaj zacząć. No nie, ty już doskonale wiesz, nie myślisz nad tym. Tak samo jak nie myślisz nad tym, żeby włączyć i wyłączyć światło. Jak nie myślisz nad tym, żeby zamknąć drzwi do domu. To dzieje się automatycznie. I właśnie za to odpowiada podświadomość, bo to właśnie dzieje się podświadomie. I teraz hipnoza, właśnie ten stan skupienia, pozwala wyciszyć umysł racjonalny. W związku z tym my możemy dotrzeć do źródła naszego problemu, które znajduje się pod spodem. I gdy już mamy to źródło problemu i mamy z tym na przykład związane jakieś trudne emocje, my w hipnozie możemy te trudne emocje wypuścić i przetransformować obraz, który znajduje się w naszej podświadomości. Co spowoduje, że na przykład jeżeli kiedyś, jak byliśmy dzieckiem, był wypadek, my zejdziemy do tego w hipnozie, zajmiemy się tymi emocjami, może tym strachem, może lękiem, zajmiemy się tym i przekształcimy to na zupełnie inne, nowe emocje, na spokój, bezpieczeństwo, damy nowe sugestie, to podświadomość pozwoli nam na to, aby jazda autem stała się dla nas bezpieczna nawet w tu i teraz. Można powiedzieć, że podświadomość nie uznaje czegoś takiego jak czas. To, co wydarzyło się kiedyś i miało bardzo silne emocje, możesz mieć pewność, że to ma wpływ na to, co dzieje się dzisiaj. Tylko ty być może widzisz tylko ten czubek góry lodowej i nie umiesz już tego połączyć z tym, co jest pod spodem. Więc to było tak w wielkim skrócie, czym jest hipnoza. Jeżeli ten filmik Ci się podobał, to koniecznie naciśnij dzwoneczek, zasubskrybuj kanał, a jeżeli chciałabyś być może właśnie pracować w hipnozie, to serdecznie zapraszam Cię do kontaktu. Wszystkie dane masz poniżej w opisie.